Wiara! Jest! Ambicja! Jest! Walka! Jest! Dawaj! To wygramy! Dawaj, dawaj, dawaj! Od początku!
W przekroju pierwszej połowy byliśmy drużyną lepszą. Nikt się nie spodziewał tego, że w drugiej połowie tak mecz się ułoży. No, duży szacunek dla drużyny Rekordu, bo, bo widać, że mają aspiracje na Centralną Ligę Juniorów i, i to tutaj jest niepodważalne. E, ale dalej podtrzymuję to, że gdybyśmy wykorzystali te dwie poprzeczki, e, które były w pierwszej połowie i jedną taką ładną, składną akcję, to mogło być trzy do zera. No taka jest piłka. Także drużyna z Rekordu e, wykorzystała tak naprawdę pięć minut w drugiej połowie, wpadły bramki na dwa trzy, morale opadły. Też zdajemy sobie sprawę z tego, że gramy rocznikiem młodszym i to jest główny czynnik, który powoduje, że, że mecz nabrał takiego obrotu, bo, bo jednak to jest solidna ekipa, jeżeli chodzi o Rekord.
Trudna pierwsza połowa. Na szczęście strzeliliśmy bramkę. Mieliśmy swoje trudności w budowaniu tego ataku pozycyjnego, byliśmy za mało mobilni. No i na to zwróciliśmy sobie szczególnie uwagę w przerwie meczu, żeby, żeby więcej było tego ruchu za linię obrony, żeby więcej tych piłek za linię obrony było po wciągnięciu Podbeskidzia na naszą połowę. No i to zdało świetny egzamin, bo no, nie wyśniłbym sobie takiej drugiej połowy. Mikołaj Mojeszczyk no, jest, jest jakby drugim kapitanem w drużynie, także no, jest to postać wyróżniająca się na pewno. Chłopak o dużych umiejętnościach i bardzo ambitny. No, pięć bramek mu się jeszcze nie udało do tej pory strzelić, ale dzisiaj widać był jego dzień. W zasadzie chyba we wszystkich meczach dostaje jakąś tam zmianę w którejś minucie. Dzisiaj postanowiłem, że skoro mu tak idzie, to, to dam mu zagrać ten cały mecz.
Nie zdarzyło się jeszcze, żebym strzelił pięć, a nawet trzy, więc no, cieszę się, że mogę pomóc drużynie dzisiaj, ale odbieram to z pokorą i jest to takie pokazanie ciężkiej pracy, którą wykonuję na treningach. W tym sezonie równie walczymy o, o centralną, już dla młodszego rocznika, ale nie ma to jakiegoś wydźwięku, że, że mniej walczymy.
Tak się bawi, wygrywa B T S! Tak się bawi, wygrywa B T S!